Witajcie! W pierwszym odcinku mogliście zobaczyć, jak wykonać najprostszy klasyczny przypon. Przypon ten wykorzystywany jest głównie do przynęt tonących. Natomiast w dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać Wam, jak wykonać ostatnimi czasy bardzo popularny przypon o nazwie Ronnie Rig. Ronnie Rig wykorzystywany jest głównie do pop-upów, czyli przynęt pływających. Swoje zastosowanie znajduje na zbiornikach, gdzie dno pokryte jest roślinnością wodną. Przypon ściśle przylega do dna, natomiast haczyk z przynętą balansuje nad tą roślinnością. Takie rozwiązanie powoduje, że nasz zestaw ułożony jest perfekcyjnie. Do wykonania takiego przyponu będę potrzebował. Wiązanie przyponu rozpoczynam od odmierzenia około 1 cm rurki termokurczliwej. Następnie nakładam ją na haczyk od strony kółeczka w kierunku grota haczyka i przekładam krętlik do Ronnie Riga przez oczko w haczyku od strony wewnętrznej do strony zewnętrznej. Następnie zsuwam rurkę termokurczliwą na krętlik, aby zablokować wypadnięcie haczyka z krętlika. Kolejnym etapem jest obkurczenie rurki termokurczliwej. Użyję tutaj pary wodnej z wrzątku. Jest to bardzo bezpieczny i najszybszy sposób, aby obkurczyć rurkę termokurczliwą. Można też również użyć ognia od zapalniczki, ale trzeba uważać, aby nie doszło do przetopienia takiej rurki. Rurka termokurczliwa jest obkurczona. Przechodzę do założenia wkrętki do przynęt na haczyk i zablokowania jej na haczyku przy pomocy gumowego stoperka. Stoperek jest już na swoim miejscu i nasz Ronnie Rig jest praktycznie gotowy. Następnie odmierzam około 20-25 cm fluorokarbonu I przechodzę do przywiązania go do naszego Ronnie Riga. Przekładam fluorokarbon przez oczko i krótszy odcinek owijam wokół dłuższego od 3 do 5 razy. Następnie przekładam koniec przez oczko, które powstało. I zaciskam nasz węzeł. Można sobie tutaj pomóc zaciskarką, ponieważ fluorokarbon jest dość sztywny. Nasz węzeł jest już mocno zaciśnięty i ładnie się ułożył. Odcinam nadmiar fluorokarbonu. Następnie przypalam i tworzę grzybek, aby nie doszło do rozwiązania naszego węzła. Kolejnym etapem jest założenie rurki antysplątaniowej, która pozwoli nam zamontować przypon na szybkozłączce. Dzięki sztywności fluorokarbonu nie muszę tutaj używać igły do przewlekania, tylko mogę bezpośrednio przełożyć nasz fluorokarbon przez rurkę. Ostatnim elementem, aby wykonać przypon, będzie zawiązanie pętelki kończącej. Ja, aby ułatwić sobie tą sprawę, użyję tulej zaciskowych od Wychwooda. Są bardzo przydatne i pozwalają w krótkim czasie zawiązać bardzo dokładnie pętelki. Przekładam jeden z końców przez tuleję, następnie układam tak dużą pętelkę, jaka mnie interesuje, i przekładam koniec z powrotem w drugą tuleję. Pętelka jest już takich rozmiarów, jakich chcę, i przy użyciu zaciskarki zaciskam tuleję.
Tuleja zaciśnięta, można poprawić zaciskając na bokach, oprócz środku. I nasza tuleja zaciśnięta. Tak wykonana pętelka nie ma możliwości, aby się rozwiązała. Odcinam nadmiar fluorokarbonu i przesuwam rurkę antysplątaniową w kierunku oczka. Nasz przypon Ronnie Rig jest praktycznie gotowy. Ostatnim zadaniem, jakie wykonam, będzie założenie ciężarka, który będzie pozycjonował i powodował ścisłe przyleganie przyponu do dna. Mam już tutaj przygotowany ciężarek, który założę. Następnie blokuję go przy użyciu gumki. Odcinam nadmiar i przesuwam ciężarek jak najbliżej oczka w krętliku. Ciężarek jest już odpowiednio umiejscowiony. Można wyprostować nasz przypon i przeciągnąć nad wrzątkiem, aby fluorokarbon się nie skręcał. Choć najlepszym rozwiązaniem jest umiejscowienie przyponu w naszym piórniku na jakiś czas przed zasiadką i naprężyć go i pozostawić w takiej pozycji. Wtedy nasz fluorokarbon się wyprostuje. Ostatnim elementem jest założenie naszej przynęty. W tym wypadku będzie to pop-up 15 mm o zapachu gumy balonowej. Wkręcamy naszego popka na wkrętkę i nasz przypon Ronnie Rig jest gotowy. A jego ułożenie będziecie za chwilę mogli zobaczyć w akwarium.